Siema, ja jestem Koza, to jest kanał Koza Streama, to jest kolejny odcinek od zera do chwały, serii, którą przyjęliście naprawdę bardzo pozytywnie, z czego naprawdę się cieszę. Słuchajcie, mam nadzieję, że kolejny odcinek spodoba wam się też. Jeśli tak, nie zapomnijcie zostawić łapki w górę. Zapraszam do subskrypcji tego kanału. Nie ukrywam, że jest to odcinek wyglądający dużo inaczej niż sobie to zaplanowałem, a to wszystko dlatego, że połowa z plików z tej kariery, znaczy nie z tej kariery, tylko z tego odcinka trochę mi się popsuła, dlatego też na przykład nie zobaczyliście, jak trafiam Virgila van Dijk'a, znowuż wypożyczonego, co daje mi naprawdę dużo większą pulę spotkań na tym zawodniku i nie zauważyliście, jak chociażby trafiłem Kakę w paczce, którą dostałem. W sumie nie wiem czemu, ale miałem paczkę z wypożyczoną ikoną, dostałem Kakę, no i też stwierdziłem, że wrzucimy go sobie do składu, zresztą tak samo jak zakupionego Karola Linettego, chyba za 350 monet, no i dorzuciłem także srebrnego prawego obrońcę z Serie A za około 800 monet, ale podejrzewam, że jego wartość będzie rosła wraz z wejściem do gry SBC Serie A, więc jego sobie przetrzymamy. I słuchajcie, skład rywala był no potężny, jakby w porównaniu z moim tutaj nie było żadnych wątpliwości, kto jest faworytem, ale to ja rozpocząłem to spotkanie grając naprawdę lepiej niż rywal, ale co z tego, skoro nie byłem w stanie wykorzystać naprawdę dogodnej szansy Pierre'em-Emerickiem Aubameyangiem, no a potem kontra i Edison Cavani, no na początku bramkarz broni ten strzał, ale potem dobitka, no i przegrywaliśmy już 1-0. Zaryzykowałem w tych Division Rivals, licząc na to, że będzie tak jak było w lidze 10 od zawsze, kiedy grałem w FIFA, że jesteśmy łączeni z rywalami na naszym poziomie, jeśli chodzi o skład. Tutaj niestety tak nie jest i to jest błąd, który popełniam po raz kolejny, że pakuję się do tych Division Rivals zdecydowanie za szybko, za słabym składem i efekty widać, bo był to też mój pierwszy mecz w życiu FIFA 20 i chociażby miałem zupełnie niewyczute podania, przez co straciliśmy bramkę drugą, po prostu mój fatalny błąd. Myślałem, że ta piłka pójdzie inaczej, poszła jak poszła, no i już wiem, że tak nie mogę zagrywać. Zresztą tak samo jak przy bramce na 3-0, to miało być mocne podanie, ale nie sądziłem, że z pierwszej piłki mój obrońca zagra tak źle i to była po prostu moja wina, nie ma co się oszukiwać, trzeba po prostu na moim koncie, gdzie będę wydawał FIFA Points, troszkę więcej pograć, zanim będę się tutaj zabierał za granie na tym koncie, no bo żal by było zepsuć sobie tutaj rangę przez takie błędy wynikające przez to, że po prostu w tą FIFA jeszcze nie grałem. I to, co dla mnie najważniejsze, słuchajcie, jakby ten mecz nauczył mnie tego, że musimy tutaj po prostu zbudować lepszą jedenastkę, bo nawet gdybym ja tych błędów nie popełnił, no to nie byłem w stanie troszkę potem w drugiej połowie nadrabiać rywala, znaczy składu rywala, który był po prostu lepszy, miał więcej kondycji, miał lepsze statystyki, no zwyczajnie miał te karty zdecydowanie lepsze i tutaj to nie jest wymówka, nie ma co się obrażać, po prostu realnie na to patrząc, z moimi umiejętnościami nie jestem w stanie wyrównać tych różnic w składach, więc po prostu muszę starać się te różnice wyrównać po prostu składem, dlatego musimy te składy mądrze zbudować i to starałem się robić. Dlatego też zacząłem robić SBC. Swoją drogą, słuchajcie, dzisiaj pół godziny snajpiłem, ponieważ chciałem zakupić jednego zawodnika. Był komentarz, za który bardzo dziękuję. Słuchajcie, tych komentarzy piszcie mi więcej, ja naprawdę je czytam.
Na tym kanale szczególnie i dla mnie jest to naprawdę istotne, żebyście byli ze mną tutaj na bieżąco i też radzili mi. Szukałem Kaja Havertza na początku, ale jego widełki zostały usprawnione i niestety nie kosztuje już 10 tysięcy, tylko 30 parę, więc nie udało mi się kupić tego zawodnika. Dlatego przerzuciłem swoje zainteresowanie na João Felixa. Wyskoczył mi on parę razy dzisiaj, nawet może paręnaście, jednak nie udało mi się go kupić, poświęciłem na to dobre pół godziny. No i to jest gracz, na którego naprawdę będę się zasadzał, ponieważ 10 tysięcy, jeżeli udałoby mi się za niego zapłacić, a czasami ludzie popełniają błędy na rynku, tam go sprzedawali za 5 tysięcy, 3 tysiące i tak dalej. No moim zdaniem to spokojnie będzie 10-20 tysięcy zysku na tym zawodniku. Po pierwsze, niezwykle wyhypowany ze względu na to, jakim był transferem w rzeczywistości. To jest naprawdę istotne. Po drugie, 5 gwiazdek sztuczek, 4 gwiazdki słabszej nogi, z tego co mi się wydaje. Sztuczek jestem na pewno pewien. Na pewno pewien. Ale to, co jest bardzo istotne, słuchajcie, on dostanie kartę Ones to Watch, co sprawi, że jego karty za niedługo nie będzie w paczkach, więc jakby nie dojdzie go więcej na rynek w tej wersji 80, więc ta cena jeszcze moim zdaniem powinna podskoczyć, mimo że to jest karta właśnie nisko oceniona, bo jedynie na 80 czy 81, no to będzie go brak na rynku i będę chciał to wykorzystać. Więc teraz poza nagraniami, słuchajcie, będę próbował snajpić właśnie João Felixa, bo wydaje mi się, że to jest zawodnik, który naprawdę jest warty mojej uwagi. No i zobaczymy, jak to będzie, słuchajcie. Jeżeli mi się go uda złapać, to naprawdę możemy tutaj liczyć na całkiem przyzwoity profit. Jak widzicie, teraz w tle, kiedy ja gadam, pokazują wam się SBC, które robiłem trochę nieudolnie, nie będę ukrywał. Tam musiałem pokupować paru zawodników, po prostu brakowało mi kart. Niemniej jednak jakoś się przedzierałem przez te SBC do czasu ostatniego. Tutaj możecie zobaczyć, że z tym lojalnościowym, podstawowym miałem ogromny problem, bo miałem zestawy po dwóch zawodników, ale zawsze brakowało mi tego jednego, dlatego stwierdziłem, że troszeczkę zainwestuję i ta inwestycja nie zwróci się teraz, nie ma jakby możliwości, żeby ona się zwróciła teraz, ale stwierdziłem, że pootwieram sobie brązowe paczki. Bronze Pack Method przez lata zawsze była OP i naprawdę przynosiła srogie profity, dlatego też stwierdziłem, że zastosuję ją po części tym razem. Po prostu chciałem otwierać paczki do czasu, kiedy nie trafię jakiegoś zawodnika, który będzie mi przydatny, ponieważ no <laughs> co mogę powiedzieć, jakby zakup tego zawodnika też by nie przynosił nam żadnych efektów, ponieważ tutaj nie było lojalności, więc no tych paczek tutaj pootwierałem sporo, nie będę ukrywał, bo miałem pecha i z jednej strony możemy żałować, bo jak będziecie widzieli, tutaj z tych paczek nie poleciała mi żadna drużynowa kondycja, nie poleciało mi w zasadzie w ogóle monet, nie poleciały mi, bardzo, bardzo mało poleciało mi znaczy świecących kontraktów, zawodnicy też nie byli wybitni, ale z drugiej strony ja zdaję sobie sprawę z tego, że też wejdzie teraz do gry bardzo dużo zawodników nowych, którzy mogą trochę tej gry nie rozumieć i wydaje mi się, że większość tych przedmiotów, jak właśnie kondycje, jak kontrakty, będzie się opłacało, plus tych zawodników jakby zbudowałem sobie pewną pulę brązowych i myślę, że przez jakiś czas oni będą mi się przydawali, więc zainwestowałem tutaj, nie będę ukrywał, 5 albo 6 tysięcy. Zjechałem równo do 10 i dopiero w ostatniej parce przy 10 tysiącach udało mi się trafić zawodnika. Zaraz zobaczycie, że To był jakiś zawodnik z Brazylii, bo tutaj miałem oczywiście zestaw brazylijski, ale ten jeden raz pechowy musiałem mieć Brazylijczyka, którym był z tej samej ligi, więc fatalnie mi się to wszystko poukładało. I wiedziałem też, że te SBC nie są do końca tego warte, bo jakby tutaj ta nagroda nie była zbyt duża, nawet zbiorcza za cały ten segment, no ale nie będę ukrywał, że zwyczajnie po prostu chciałem to skończyć, nie chciałem tego SBC zostawić rozgrzebanego. I tu pojawia się moje pytanie do Was, które SBC wy mi teraz polecacie i jakby w którą stronę chcielibyście, żebym ja poszedł, ponieważ ja nie będę ukrywał, jeśli chodzi o czysty FUT, nazwijmy to tak, bardzo dużo się zmieniło od czasu, kiedy ja to robiłem w FIFA 17, tak bardzo na poważnie, nazwijmy to. No i jakby metody pozyskiwania coinsów, metody jakby budowania tego klubu bardzo się zmieniły, dlatego będę bardzo wdzięczny Wam za pomoc, ponieważ wiem, że wielu z Was naprawdę siedzi w tej grze bardzo mocno i ja nie chcę w tej serii być ekspertem od wszystkiego, udawać, że ja wszystko wiem, tylko chciałbym też, że na własnej skórze się pewnych rzeczy uczyć, na własnej skórze Wam pewne rzeczy pokazywać. Po to tutaj jesteśmy, żeby się razem bawić. I mam nadzieję, że Wy będziecie bawili się ze mną dobrze oglądając ten odcinek. Jak widzicie, jest to materiał dzisiaj mocno przegadany, ale niestety początek tej serii jakby polega na tym, że musimy znaleźć pewien kierunek, więc no tego kierunku razem chciałbym z Wami poszukać, dlatego też to jest trochę taki <laughs> nawet bym powiedział vlogowy materiał, żebyście Wy także jakby mogli się uruchomić w tej sekcji komentarzy, wiedzieli też, czego ja od Was oczekuję, czego ja od Was potrzebuję. To, co mnie tam cieszyło, to powpadało nam paru ciekawych zawodników tych brązowych kart. To nie były karty duże, nie było tutaj zawodników, nie wiem, Manchesteru, Arsenalu, nie było zawodników Realu, bo tacy na pewno będą kosztowali coś po drodze, ale było parę ciekawych narodowości, które myślę, że w pewnym momencie się naprawdę przydadzą, kiedy będę robił jakieś SBC i ceny tych brązowych zawodników wzrosną. Tak jak mówię, przez całą FIFA będę starał się robić tą Bronze Punk Method. Co prawda na początku teraz ona nie będzie skuteczna, bo po prostu ludzie no nie myślą o tych brązowych kartach, ale w zeszłych latach ona naprawdę przynosiła efekty, więc będę chciał ją wdrażać także w tym roku. Ale jeżeli wy macie jakieś ciekawe sposoby na zarabianie, piszcie mi je proszę na dole w komentarzach, jednak nie chciałbym, żeby to było handlowanie, bo nie będę ukrywał, że jestem w tym dosyć słaby i nigdy nie byłem regularny, a wiem, że w handlu nawet nie chodzi o poświęcenie czasu, tylko bardziej chodzi o regularność wykonywania tego wszystkiego, a ja nie mam tego wszystkiego głowy, prowadzę obecnie dwa kanały na YouTubie, staram się na tym wszystkim mocno skupiać i nie wiem, czy po prostu dla tej serii będę w stanie się tak poświęcić, dlatego też właśnie Road to Glory, czy też po prostu od zera do chwały, czy jakkolwiek inaczej takie serie nazywać, u mnie jest dosyć problematyczne, no bo obecnie moje życie jest strasznie nieregularne i ciężko mi jest takiej serii poświęcić wystarczająco dużo czasu, a też nie ukrywajmy, nie będę miał na tyle dużego skilla, żeby rangi w FUT Champions były bardzo satysfakcjonujące i bardzo wynagradzające. Niemniej jednak chcę tutaj w tym klubie trochę posiedzieć, chcę się trochę pobawić, bo sprawia mi to dużą przyjemność. Nie powiem, że sprawia mi to większą przyjemność niż granie z FIFA Pointsami, bo ja nie ukrywam, że ja przez wiele, wiele czasu Właśnie nie grałem z FIFA Pointsami, nie grałem jakby lepszymi kartami, więc teraz, kiedy to robię, czuję naprawdę ogromną frajdę. Tutaj widzieliście, że wreszcie udało mi się trafić tego Brazylijczyka, słuchajcie, no i mogliśmy się zgłosić po te niewiarygodne nagrody, które zupełnie nie są tego warte, więc ja tego SBC osobiście absolutnie wam nie polecam, mimo że ja trafiłem zawodnika Manchesteru United, co na początku sprawiło, że mega się ucieszyłem, bo wszystkie te brązowe paczki nam się zwróciły w jednym momencie z nawiązką, ale rzeczywiście okazało się, że jest to zawodnik niewymienny, więc no jakoś nam się zbytnio nie przyda w przyszłości, bo raczej składu wokół srebrnej karty z Manchesteru nie będę układał. No i właśnie też pytanie, jak powinienem zarabiać teraz na ten skład, co powinienem robić, w jakie SBC powinienem iść. To jest oczywiście pytanie w tym momencie do Was. Ja myślę, że starą metodą odpalę sobie, jak będę renderował jakiś film, parę meczyków Squad Battles na najniższym poziomie. Po prostu będę strzelał 5 bramek komputerowi, potem odkładał pada i czekał, aż mecz się skończy. Zawsze jest to szansa na jakieś 2-3 złote paczki, które niby nic nie znaczą, ale jeżeli mam czas to zrobić, to mogę to zrobić. I jakby jest to niezbyt angażujące, bo tutaj mam teraz taki setup, że w miarę to widzę, więc w sumie jak teraz o tym mówię, to może i to handlowanie wchodzi w grę. Więc przepraszam, że ten odcinek był taki vlogowy, przegadany i to tylko taka w zasadzie gadająca głowa, ale to były rzeczy, którymi też chciałem z wami się podzielić, o których chciałem z wami porozmawiać, więc mam nadzieję, że jakoś strasznie nie jesteście na mnie źli, że jakoś ten czas znośnie wam minął. Już jutro o 6 rano widzimy się w... W czym się widzimy? Widzimy się w drafcie do chwały, ale teraz to było na tyle. To jest koniec od zera do chwały, a pojutrze znowuż kariera, więc naprawdę dużo się dzieje na tym kanale, warto subskrybować. To był Koza, kanał Koza Stream. Na razie piona! Uff, prawie się udusiłem.